Szanowni Państwo, przede mną znajduje się roślina lubczyku ogrodowego. Zwróćcie uwagę, jak żółkną liście, pojawiają się takie brunatne plamki i później środek plam wypada i się robią dziury. Jak zejdziemy o tutaj, można zobaczyć, że cała tutaj roślina od dołu zamiera, bo te plamy powodują co? Zamieranie blaszek liściowych. To, drodzy Państwo, jest nic innego jak septorioza, która jest chorobą grzybową, no i która oczywiście, tak jak tutaj widać, może w niektóre lata poważnie uszkodzić lubczyk. Ten jest z naszej uprawy ekologicznej, więc my z nim nic nie robimy, ale drodzy Państwo, takich liści no już nie wykorzystamy kulinarnie, no więc tutaj jest ten problem, że troszeczkę ścinamy, ścinamy tą roślinkę i te nowe gdzieś tam się próbują, prawda, wybić, już są nieco zdrowsze. No ale niestety tak to jest, że choróbska pojawiają się i potrafią niestety nam zepsuć uprawę.